Słuchajcie, Kissy Missy już nieraz nam pomogła, czy to chwytając za wajchę, czy też ratując przed prototypem. A teraz, próbując nas uratować, niestety straciła swoją rękę, ale co takiego wydarzyło się z nią dalej? Cóż, mam na to odpowiedź, także oglądajcie uważnie. A zaczynamy, myślę, że od najważniejszej informacji, czyli tego, co stało się z Kissy Missy, kiedy ją nie widzieliśmy. Otóż w ostatnim rozdziale wiemy, że wtedy, kiedy razem z Poppy zjeżdżaliśmy windą w dół, no to Kissy została nagle zaatakowana, dlatego też w tym rozdziale rozdzieliliśmy się z naszą laleczką Poppy. My ruszyliśmy w stronę podziemi, bezpiecznej przystani, aby znaleźć Doeya, a ona ruszyła na górę, aby uratować naszą Kissy Missy. No i jak przebiegał ratunek, co tu się wydarzyło, tego nam nie zdradzono, ale udało mi się zbadać tą kwestię i finalnie znalazłem odpowiedź. Otóż wiemy, że nasza Kissy przetrwała, ale niestety nie cała. Jeśli przyjrzymy się jej dokładniej, no to zobaczymy, że nie tylko jej dłoń jest ranna, ale również połowa jej ciała została przysmażona, co było powodem, dlaczego tak łatwo jej ręka odpadła, kiedy to próbowała nas uratować. Cóż, ta ręka była uszkodzona przez właśnie ogień, dlatego nie wytrzymała naszego ciężaru, a sama ręka już miała problemy wcześniej, bo nawet jak używała wajchy, no to mogliśmy zobaczyć, że jej ręka niestety nie jest do końca sprawna i dlatego też tą naszą dźwignię musiała otwierać na dwa razy. A idąc dalej, na początku tego czwartego rozdziału, eksplorując podziemia, w tle możemy usłyszeć jej krzyki, co zapewne było momentem, kiedy jej ciało uległo częściowemu spaleniu. A chwilę później, biegnąc przez korytarz, Kissy znowu nas ratuje przed grasującym w okolicy prototypem, także czy to prototyp jest odpowiedzialny za jej rany? Cóż, wiemy, że jest to największe zagrożenie w całej fabryce. Prototyp ma tutaj największą władzę i jest najbardziej niebezpieczny. Od początku to stworzenie, ta istota nas śledziła. Prototyp wiedział, że zbliżamy się do windy i że będziemy zjeżdżali w dół w podziemia, ponieważ cały czas komunikowaliśmy się przez telefon z Olim, a jak się później okazało w tym rozdziale, prototyp od początku podszywał się pod Oliego, dzięki czemu wiedział o naszych planach wszystko, więc też wiedział, gdzie się znajdujemy. Także jeśli to prototyp zaatakował Kissy, to ciekawe, jakim cudem została ona po części spalona. Czy to prototyp potrafi zionąć ogniem, a może użył on czerwonego gazu, aby ją uśpić i przechwycić i wtedy pojawiła się jakaś iskra, która wznieciła pożar, bo jak dobrze wiemy z trzeciego rozdziału, gaz Poppy, ten czerwony gaz jest bardzo łatwopalny i tylko taka jedna, jakakolwiek iskra wystarczy, aby wszystko się zapaliło, podobnie jak to było z naszym Catnapem, który stanął w płomieniach. Cóż, szczegółów tego wydarzenia nie znamy, no ale wiemy, że Kissy nie miała łatwo. I cóż, zgłębiając się w temat naszej różowej koleżanki, możemy powiedzieć, że wciąż ma ona ciężko, ponieważ pod koniec tego rozdziału przerażona Poppy uciekła, zostawiając nas na pewną śmierć. Oj tak, nasza Kissy wcześniej była ratowana przez Poppy, A Poppy teraz ją zdradziła, co na pewno mocno musiało ją zaboleć. Oczywiście nasza różowa koleżanka wydaje się być bardzo wyrozumiałą postacią i jest duża szansa na to, że nawet mimo tej zdrady, no to nasza Kissy może jej wybaczyć, no ale wiemy, że w tej kryjówce, której się chowaliśmy, były tutaj podłożone materiały wybuchowe, które w sumie my przypadkiem dostarczyliśmy prototypowi. I cóż, wtedy nasza Kissy, próbując nas ratować, straciła swoją rękę, lecz możecie zapytać, a co takiego wydarzyło się z nią dalej i czy udało jej się tam przetrwać, a może rzeczywiście tym razem umarła naprawdę? Cóż, zaraz wam na to odpowiem. Co ciekawe, rozwiązania tej tajemnicy niektórzy doszukiwali się w końcówce tego rozdziału, gdzie w oknie widać Kissy Missy zbliżającą się w naszą stronę. Do tego podczas tej sceny pomieszczenie wypełnia czerwony gaz, który, jak dobrze wiemy, powoduje halucynacje, więc wszystko to mogło nam się tylko przewidzieć, mogło to się nam wydawać, to mogło naprawdę nie istnieć, lecz wciąż widoczna z daleka postać to nie była do końca Kissy Missy, ponieważ mimo że różowa, to brakowało jej lewej ręki. Natomiast podczas ratunku Kissy Missy straciła swoją prawą rękę, więc to nie mogła być ona. Co więcej, informacje o tym, że nie była to Kissy Missy, tylko Huggy Wuggy, potwierdzić może też na haksach nasza postać, gdzie zobaczymy, że różowy kolor widziany z oddali to po prostu jakiś reflektor, jakieś światła, które świeciły na plecy Huggy'ego, stąd też mogło nam się wydawać, że to nasza Kissy Missy. Oczywiście kwestia halucynacji jest na tyle zdradliwa, że wszystko, co widzimy pod wpływem gazu Poppy, związane jest z naszymi wcześniejszymi wspomnieniami. Uciekaliśmy już przed Huggym, dlatego też i Huggy mógł się pojawił. Nasza Kissy nas ratowała, dlatego też mogła się pojawić postać bez ręki, no i mogły nam się tutaj nasze wspomnienia pomieszać, więc wszystko jest tutaj możliwe, lecz fakty są takie, że widzieliśmy co widzieliśmy, na razie ciężko zgadywać, czy to była prawda, czy nie, a więc skoro nie była to Kissy, przyjmijmy sobie tą teorię, to w takim razie co się z nią stało? Cóż, oglądając scenę naszego upadku w zwolnionym tempie, odkryjemy, że mimo zawalenia pomieszczenia, nasza Kissy przetrwała, siedząc na krawędzi przepaści, lecz niestety to nie jest cała historia. We wcześniejszym dialogu prototyp zdradził, że idzie w naszą stronę, wie, gdzie się znajdujemy, no bo jak dobrze wiemy, udawał Oliego i my słyszeliśmy, jak nadciąga, więc chwilę po wybuchu, jak wysadził te ładunki, zjawił się w tym miejscu, aby nas przejąć. I cóż, Poppy tutaj nas, można powiedzieć, w przerażeniu zdradziła i uciekła, więc jej raczej nie złapał. My spadliśmy w przepaść, więc nam też nic nie zrobił, ale jak już możecie się domyślić, nasza Kissy została w tym miejscu, więc prototyp złapał właśnie ją. I tutaj, widzowie, istnieje kilka możliwości. Osobiście liczę na to, że w nadchodzącym rozdziale będzie czekać nas misja, w której będziemy ratować naszą Kissy Missy.
Ponieważ to zawsze ona ratowała nas, więc pora się odwdzięczyć. Oczywiście prototyp mógł ją też zniszczyć, ale mam nadzieję, że do tego nie doszło i liczę na to, że najprędzej no, zabrał ją, aby później ją wykorzystać w swoich eksperymentach. I tak, mam tutaj też nadzieję, że uda nam się ją uratować, zanim prototyp przemieni ją w potwora, zanim uczyni ją jakąś prawdziwą bestią, bo jeżeli stanie się ona bestią, no to będzie naprawdę smutne, ponieważ wtedy będziemy zmuszeni, aby ją zlikwidować, aby ją powstrzymać. A wy jak sądzicie, co takiego się wydarzy? Istnieje też taka opcja, że prototyp ją porwał, aby przekonać naszą Poppy, żeby do niego dołączyła. Jak dobrze wiemy, Oli lubi naszą Poppy, a Oli to prototyp, więc prototyp chce, żeby nasza laleczka Poppy przeszła na stronę prototypa, żeby wspólnie działali, więc być może wykorzysta zakładniczkę Kissy Missy, aby nasza Poppy działała z prototypem. Oj, to byłby mocny zwrot akcji i naprawdę ciężka gra byłaby wtedy przed nami. A idąc dalej, ważną kwestią jest też nasz Huggy Wuggy. Jego powrót przewidywałem jeszcze przed premierą tej gry i cóż, wszystkie teorie się potwierdziły, tak samo z zdradą Poppy się potwierdziło, więc teraz zastanawiam się, jak może przebiec spotkanie między Huggym Wuggym a Kissy Missy. Postacie te, jakby nie patrzeć, zostały stworzone jako para i ta dwójka może w końcu się spotkać w nadchodzącym piątym rozdziale gry. I cóż, niestety nasz Huggy obecnie wydaje się zdziczały, więc coś czuję, że nie będzie to przyjazne spotkanie, a między tą dwójką może dojść do smutnego pojedynku i pewnie jakiejś tragicznej historii. Ale jak w ogóle nasz Huggy dał radę powrócić? O tym mówiłem w poprzednim odcinku, więc warto to nadrobić. Link w przypiętym komentarzu. Zapraszam.